Wraz z Arcim witamy Was w kolejnym odcinku 5 sposobów na. Chyba każdy facet, myślę, że w przedziale od 10 do 80 lat marzył o tym, aby chociaż raz bujnąć się Porszawką, jakąś 911 turbo. No ale nie ma co ukrywać, że te fury są po prostu drogie.
Dlatego wpadliśmy na pomysł, aby dać Wam możliwość codziennego zasiadania w fotelu Porsche. Tak naprawdę fotel biurowy Porsche oryginał.
Sprawdzałem. Przeszło 20 tysięcy kosztuje, więc to też nie jest mały pieniądz.
Tak. Na oficjalnej stronie Porsche. Każdy może sobie sprawdzić, zaraz pewnie Wam podrzucimy wizualizację. No ale po to jesteśmy my, ja i Abi, aby przybliżyć Wam tą możliwość i marzenia dosłownie za kilka stówek.
Oglądajcie.
Słuchajcie, poprzeglądałem troszkę ogłoszeń i wytypowałem dwa. Teraz dzwonię do właścicieli, dowiedzieć się o kosztach wysyłki, bo tak naprawdę nikt nie napisał, a może i nawet uda mi się troszkę coś przytargować. Telefonik i dzwonimy. Dobra, to ja będę gdzieś w przeciągu godzinki. Super, dzięki. Słuchajcie, nie dość, że jeden fotel jest pod Zieloną Górą, czyli zaraz zawijam Abiego i lecimy po niego, to jeszcze utargowałem 5 dyszek, czyli za 650 zł mamy fotel do Porszaka.
Fotel odebrany, dla Was to trwało parę sekund, dla nas kilka godzin. Zatem zabieramy się do roboty.
Słuchajcie, mimo to, że fotel jest naprawdę w bardzo dobrym stanie, warto go mimo wszystko wyczyścić i delikatnie odświeżyć.
Dlatego też przygotowaliśmy odpowiednie środki zarówno do czyszczenia, jak i impregnacji. No i co? Zabierzmy się za robotę.
Do roboty! Dobra, co Abi, no lecimy.
Trzeba zabrać się teraz za konstrukcję.
Jesteśmy prawdziwymi majsterkowiczami, no i chomikujemy dużo rzeczy na strychu, no bo jak to wiadomo, zawsze coś się przyda. Idziemy po...
Po części.
Abi trochę tu skleszę, weź mi jakąś bluzę rzuć.
Hartuj się tam.
No dawaj!
Czekaj, gdzie masz? No, mam.
O kurde, trochę tu zimno. Nie grzeją. <laughs> Nasi tu byli, widzisz?
Na później.
<laughs>
Kurde, metalowe nogi.
A ten fotel?
No może być.
Ty, nie, ale serio, zobacz.
Się nadaje.
Tu ma te rączki.
Ale to jest osobno do siedzenia.
No to od spodu zamontujemy. Już to mamy z głowy. Dobrze, no to weźmy te metalowe, a wykorzystamy rączki tamte.
O, dobrze.
Widzicie, dobrze, że mamy kilka sztuk, bo w tym nie ma kółek, w tym nie ma kółek i w tym nie ma kółek, ale z trzech foteli zrobimy jeden. <laughs>
Jak widzieliście, chomikowanie wcale nie jest takie złe, ponieważ z tych wszystkich zebranych szpargałków można stworzyć niesamowite rzeczy. Jeżeli czasem brakuje Wam inspiracji, no to tutaj polecam Wam naszą książkę Projekt Tata, czyli 100 sposobów na jeszcze lepszy czas z dzieckiem. Jest tutaj 500 stron, 500 kolorowych stron ze zdjęciami, gdzie krok po kroku tłumaczymy, jak wykonać różne ciekawe gadżety, które zainteresują Wasze dziecko. Zachęcam Was do tego, abyście sobie taką książkę kupili, tym bardziej, że każdy sprzedany egzemplarz funduje obiadek wspólnie z Polską Akcją Humanitarną. Wracajmy do majsterkowania.
Mamy dwa fotele i będziemy musieli z tego skomponować jeden. Z twojego fotela idzie mechanizm, idzie cała góra rozłożona, więc bierzemy dół, ale co?
U mnie działa mechanizm.
<laughs> Nie ma wszystkich kółek. Ale spokojnie, nie martwmy się, bo mamy drugi fotel z zepsutym mechanizmem, ale za to bierzemy do tego kółka, przerzucamy tutaj i postanowiliśmy z Abim, że weźmiemy rączki też stąd, które ulepszymy.
Kółka są tutaj.
To co ja mam wyciągać to? <laughs>
Pytanie do widzów. Gdzie używali zwrotu Porsche?
W jakim to serialu komediowym jeden uczył drugiego, jak się mówi prawidłowo Porsche? Abi, co teraz weźmiesz się chyba za dechę, co? A jak to nazwać? Może deska to tak bardzo brzmi dziwnie.
Płytę, w której osadzimy fotel Porsche.
Dobra, ja idę czyścić te kółka, Abi niech się weźmie za drewno.
Elementy mamy już przygotowane. Arczi tutaj kompletuje śruby, nakrętki, podkładki. Ja będę montował nasze nogi. Trzeba to wymierzyć oczywiście, zrobić po środku, żebyśmy się nie przewracali na jedną ze stron.
Taką robotę to ja lubię, o kurczę. Picobello. Czyli co? Czyli to już by wjeżdżał w fotel? Pokieruj, pokieruj, bo ja nic nie widzę. Wow.
No i co? Mamy fotel już osadzony na płycie. Jednak rączki, które chcieliśmy wykorzystać, Arczi, powiedz to.
Nie idzie to tak gładko, jakby się <laughs> wydawało.
No, nie ma co ukrywać, są trochę za niskie, ale spokojnie. Tak jak zapowiadaliśmy, mamy pewien plan.
Mamy już...
Za chwilkę to lekko przerobimy i będzie to tutaj pasowało jak ulał.
Abi przed chwilą się urwał do fryzjera i zobaczcie, jakie efekty. Podziwiam jego fryzurę. Mówię, zobaczył moją, jak pięknie wyglądam. Od razu pozazdrościł i czmychnął na przerwie. Mówię, gdzie on jest? Goli, o chyba je sobie obiadek. Gdzie jadł obiadek? Poszedł sobie od razu do fryzjera.
Przy okazji byłem na obiedzie.
Do łysego poszedł. Dobra, rączki są, elegancko, wszystko tutaj siedzi, bym powiedział.
No i będziemy zbliżać się ku końcowi.
Zapomniałeś jeszcze dębowym wykończeniu.
No tak.
Jak deska rozdzielcza w super Porsche. Wiesz, co teraz by zrobił klamer? Wow, ja pierniczę, wow, Arczi! Abi, widzisz to? Widzisz to? Wow!
Pierwsza warstwa lakieru wyschła, zatem biorę papier, tutaj mam 320 gradację. Trzeba wszystko lekko przeszlifować, aby usunąć nierówności. Jeszcze jedna warstwa i znów zostawiamy do schnięcia.
No jaka mi się efekt podoba?
Świeci się pięknie. Lakier wygląda po prostu idealnie, od razu podnosi wartość całego fotela. A ja Dokładnie.
Manufaktura tak zwana.
Zajmę się teraz jeszcze tą elektryką, żeby fotel był oczywiście sterowany.
Z akumulatora elektrycznie.
Także idź na śniadanko, bo mi się tu nie przydasz. <laughs>
Arczi najedzony już, ale aby w międzyczasie oczywiście zrobił akumulator, elektryka działa. Bierzemy się za przymocowywanie drewnianych elementów. No i to chyba będzie wszystko, Abi, co?
No, już zbliżamy się do końca.
Moi drodzy, i tym sposobem dobrnęliśmy do końca robienia tego sposobu. Moim zdaniem efekt jest mega. Nasz ekskluzywny fotel gotowy.
Luksusowy. Kochani, na pewno jeżeli byście mieli taki fotel, to wasi znajomi by wam jego pozazdrościli. Także
No niewielkim kosztem super efekt.
myślę, że warto zrobić coś samodzielnie, a w tym pomoże wam książka Projekt Tata, czyli 100 sposobów na jeszcze lepszy czas z dzieckiem. Zachęcam was do jej kupna, bo myślę, że nie będziecie zawiedzeni.